Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Deszcz pada, zostaje tylko jeść. Na talerzu długi groszek chiński, to jest półtora metrowe kłącze krojone na drobne kawałki, wymieszane z ostrą papryczką, czosnkiem, e, oczywiście do tego masę czosnku. E, ostra papryka to jest lokalna papryka pochodzenia tajwańskiego, to jest tajwańska restauracja, także um, uciecha dla oczu. A tutaj coś ciekawego, podobnego do polskiej kiszki, to jest ryż z wieprzową krwią, z czosnkiem, z bazylią, z dużą ilością bazylii, kawałkami mango, oczywiście czosnek i to jest duszone w garczku, pokrojone na kawałeczki są te kawałki kiszki. Bardzo przypomina, lekko słodkawe, lekko ostrawe, ma ciekawą gamę smaków ze względu na suszone mango, na suszony imbir, jak i również na ciekawy ryż. Jest to ryż taki różowy, czerwony, który bardzo łatwo się klei w wszelkiego rodzaju konsystencjach, które wymagają formowania jakiegoś takiego stałego kawałeczka i to jest pokrojone na paseczki, a następnie duszone w kociołku, wysmażone najpierw, a później do kociołka idzie i jest duszone. Ciekawostką jest, że jest to podlane białym winem ryżowym, które podgrzewając się paruje, dodaje takiego aromatu lekko orzechowego, gdyż ryż sam w sobie ma posmak taki orzechowy. No jak zwykle sfermentowany czosnek wymieszany z sosem z małż, z lepkim sosem z małż, to jest lekko słodkawe. Sfermentowany czosnek ma fantastyczny smak, gdyż dostarcza troszeczkę kwaskowatego smaku, jak i również wymieszany z tym słodkim sosem fantastycznie się komponuje do używania go z duszoną kaczką. W tym wypadku ta kaczka jest najpierw pokrojona, porąbana na kawałki, następnie duszona z imbirem na wodzie wypełnionej takimi lokalnymi ziołami, które rosną zwykle na brzegach rzek. Bardzo popularne danie, podawane na zimno, dodam. Porąbana kość dodaje dodatkowej gamy smaków. Ten szpik z tego, z tej kaczki wydaje się być lekko aromatyczny i zabarwia właśnie tym szpikiem całe mięso. Przez to, że jest podawane na chłodno, pozwala ochłodzić temperaturę ciała, zaostrzyć smak. No i w gruncie rzeczy taka nóżka Z kaczki na dwie osoby to jest wystarczające. Do tego kociołka fantastycznie się balansuje z tą e, kiszką chińską i z tym ryżem. Wystarcza ilość, wystarczająca ilość karbohydratów. Jest ciekawym zbalansowaniem dwóch smaków, słodkiego, słodkiego, ciężkiego, no i oczywiście e, drobiu, który jest w gruncie rzeczy lżejszy. Przy tej pogodzie idealnie nadaje się do jedzenia, nie jest ciężkie. Ulubiony mój bakłażan w bazylii z mango z sosem ostrygowym. Oczywiście na lekko słodko i na lekko ostro. Staram się unikać za ostrych produktów, no bo później to pić się chce i zgaga piecze, gdyż robią to troszeczkę za ostro jak na nasze smaki. Kawałeczki mango dodają tego, temu, tej, temu daniu pomarańczowego koloru i konsystencji takiej lepkawej, słodkawej. Fantastyczna kombinacja właśnie tego fioletowego bakłażana, dosyć mocno rozgotowanego, także skórka bardzo ładnie odchodzi od miąższu. Jest idealnym dopełnieniem całego stołu i myślę, że każdemu by to smakowało ze względu na to, że jest lekkie, lekko podane. No i Tajwańczycy gotują z małą ilością oleju, także ten olej nie dominuje w większości kuchni i potraw, jak to większość chińskich, kontynentalnych przysmaków ma. No i tyle byłoby na tyle. Dziękuję, do usłyszenia. Mam na imię Jarek.